Magiczne artefakty. Rycerz Alarion, niegdyś honorowy dowódca królewskiej straży, został fałszywie oskarżony o zdradę i pozbawiony godności. Uciekając z lochów, poprzysiągł, że odzyska swoje imię. Wyruszył na poszukiwanie trzech magicznych artefaktów, które według legendy miały zapewnić mu moc i status, aby stawić czoła królowi, który go zdradził. Pierwszym artefaktem był Warkocz Nocy, starożytny sztylet ukryty w krypcie, w której spoczywały dusze dawnych wojowników. Po zdobyciu go Alarion poczuł niewytłumaczalną siłę, ale w jego snach zaczęły pojawiać się koszmary, a w jego sercu powoli gasły honor i miłosierdzie. Z każdą kolejną walką używał go z coraz większą bezwzględnością. Drugi artefakt, Serce Góry, był starożytnym amuletem spoczywającym w sercu wulkanu i wyprawa była pełna niebezpieczeństw, ale rycerz, napędzany rosnącą nienawiścią, zdołał go zdobyć. Amulet zapewnił mu niewrażliwość na ogień i magiczną energię, ale jego dusza stawała się coraz bardziej obojętna. Alarion zaczął postrzegać świat w czarno-białych barwach, a zemsta stała się jego jedynym celem. Trzeci artefakt, Oko Pustyni, znajdował się na dnie oceanu, strzeżony przez potężną istotę. Po zdobyciu go Alarion odczuł potężną, nienaturalną moc. Jego zmysły wyostrzyły się do granic możliwości, ale za to stracił ludzkie emocje. Zostawił za sobą chaos i zniszczenie, nie czując żadnego żalu ani wyrzutów sumienia, a jego myśli w całości pochłaniał jeden cel – zemsta. W końcu Alarion, wyposażony w trzy artefakty i potężną moc, stanął przed bramami zamku króla. Jego dawni towarzysze próbowali go powstrzymać, ale on, pozbawiony emocji i zniszczony od środka, przeszedł obok nich, widząc w nich jedynie przeszkody. Król, który go zdradził, wiedział, że rycerz, który stoi przed nim, nie jest tym, którego kiedyś znał. Alarion, nieczuły na prośby o litość i niewrażliwy na ataki, stanął twarzą w twarz z królem. Miał go zabić, ale w ostatniej chwili usłyszał szept, przypominający mu o jego honorowym przeszłym życiu. To była ostatnia iskra jego dawnej duszy. Zniszczył artefakty, uwalniając się od ich wpływu, ale moc, która je niszczyła, zniszczyła również jego.